Szefie chciał wystąpić o posiadanie możliwości noszenia BT.
Jedynie gdzie ty możesz wystąpić, to w TVN Dzień Dobry, kurwa, się na śniadanie. A nie?
Jak to sunie tymi kanałami?
Na jak?
Kurwa, jak motor.
A jak?
<laughs> Co jest?
A jak?
Jak to tak? To legalne jest?
Ja se tak mogę jechać. Tak do końca.
To kurwa 70 mil na godzinę leci.
No a jak? Ja se jadę.
O kurde. A to pływa też?
Łe kurwa!
Zaraz zobaczymy. No chyba nie pływa do końca.
GPS mi się pojebał, bo ten Ford tam właśnie robi takie GPS-y, wiesz? I <laughs> myślałem, że to jest molo.
A, że ten, no. Wiadomo, wiadomo.
Myślałem, że jest molo, wiesz?